Cześć, witajcie na kanale Ogrzewanie na Plus. Z tej strony Mateusz. Dzisiaj chciałbym poruszyć kwestię monobloka i splita, czyli na pewno część z Was zastanawia się, czy wybrać monobloka, czy splita, jakieś plusy, minusy, wady, zalety. Dzisiaj chciałbym o tym coś więcej powiedzieć. Na samym początku na pewno trzeba powiedzieć, czym jest monoblok, a czym jest split, tak? Te dwa układy niby działają na jeden system, ale troszeczkę się od siebie różnią. I teraz tak, monoblok jest to jednostka zewnętrzna, którą stawiamy na zewnątrz, na dworze. To jest już jakby cała jednostka plus układ termodynamiczny, czyli wszelkie komponenty, które znajdują się na zewnątrz i już jednostka przygotowuje czynnik ciepły, wodę, która zasila nam naszą instalację, czy również wężownicę ciepłej wody użytkowej. Za chwilę o splicie powiem coś więcej, ale już na samym początku chciałbym przejść jakieś takie może zalety. Zaletą tutaj jest na pewno łatwiejsza instalacja. Ta łatwiejsza instalacja będzie oczywiście dla instalatora. Dużo firm, którzy będą proponowali Wam zainstalowanie monobloka, na pewno będzie się po części wiązało się to z tym, że jest to generalnie łatwiej wykonać. Generalnie monoblok ma cichszą pracę, ponieważ cały układ zbudowany jest w środku i sprężarka nie musi zbyt bardzo rozpędzać się, żeby ten czynnik chłodniczy puścić do wkraplacza tam, gdzie się znajduje w przypadku splita chociażby w jednostce wewnętrznej i stąd wynika ta cichsza. Generalnie czasami może być tak, że wyższe są parametry, tak? Mam tutaj na myśli parametry na temat tego, że jednostka typu monoblok możemy mieć z czynnikiem propan, czyli R290 propan, jest to czynnik wysokopalny i generalnie nie możemy go wpuszczać do naszego domu. Z kolei split, generalnie jest to podział, za chwilę o tym też coś powiem i na przykład nie mamy urządzeń propanowych typu split. Generalnie jest jedno urządzenie monoblokowe, które wygląda jak split, ale jest to monoblok. Tutaj jedna z firm typu Viessmann proponuje tego typu rozwiązanie, czyli mamy układ chłodniczy na zewnątrz, a w środku mamy układ hydrauliczny, jak w przypadku samego splita. Z tym, że tam mamy tylko sam taki układ hydrauliczny, jakiś tam mały buforek, elementy, pompy obiegowe i tego typu, ale już gotowy czynnik chłodniczy, czynnik grzewczy tak naprawdę wędruje nam do tego układu hydraulicznego i chyba to się spotkałem tylko z takim jednym rozwiązaniem. Nie znam drugiego rozwiązania jakiegoś innego producenta, który sugeruje właśnie coś podobnego.
No i generalnie takim największym chyba plusem tutaj naszego monobloka jest to, że nie musimy robić tych okresów takich co do szczelności raz do roku. Raz, że musimy robić przeglądy co do samego urządzenia, no to jest chyba logiczne, żeby utrzymać gwarancję, ale z kolei nie musimy robić jak w przypadku splita szczelności układu freonowego i całego generalnie układu chłodniczego, tak? Bardziej chodzi nam tutaj o ten freonowy, bo tutaj wątpię, żeby cokolwiek było złego w układzie chłodniczym, gdzie już to jest jakby zrobione przez producenta. Ale na pewno warto przyjrzeć się tym wadom samego monobloka. No, monoblok jest takim urządzeniem, że skoro wychodzi nam czynnik grzewczy, ten czynnik grzewczy jest na jakimś tam poziomie, może być nawet do 75 stopni w przypadku propanu. W przypadku splita na pewno będą to mniejsze temperatury. Wynika to generalnie z układu termodynamicznego i właściwości samego czynnika chłodniczego, ale tutaj w tym przypadku, jeśli nam z urządzenia w zimie przy bardzo niskich temperaturach wychodzi czynnik, czyli już woda, można powiedzieć, no to istnieje jakieś tam ryzyko, że jeśli zabraknie nam prądu, no to ta woda może nam zamarznąć. W konsekwencji rozsadzi nam wymiennik płytowy, który jest bardzo mocno kosztowny. I tutaj należy zabezpieczyć się przeciwzamrożeniowo. I mamy tutaj takie trzy sposoby, tak? Tutaj na tym obrazku mniej więcej pokazuję zawory upustowe. Mam na myśli te zawory. Można je stosować, są plusy i minusy tych zaworów, w zależności jaka to firma preferuje, ale zaleca się, że jeśli dojdzie do upustu takiego zaworu przeciwzamrożeniowego, no to należy go wymienić i tutaj wiąże się z kolejnym kosztem do kupienia tego. To nie jest to co można powiedzieć zawory jednego użytku, tak? Czyli jak dojdzie do upustu, zabraknie prądu, zawór tam wyczyta, można powiedzieć, tą temperaturę, że tam temperatura jest poniżej tych 3 stopni, no nie ma przepływu, no to dojdzie do tego, że będzie upuszczał stopniowo tą wodę, w konsekwencji, żeby ta woda nie zostawała po prostu w środku. Kolejnym czynnikiem możemy zastosować glikol. Glikol ma też również swoje fajne właściwości, ponieważ do pewnej temperatury on nam nie zamarznie, a zrobi się jak taka galaretka, można powiedzieć. Aczkolwiek na pewno to też ma swoje minusy, ponieważ glikol też bardzo dużo kosztuje. Pytanie, czy chcemy zalewać całą instalację glikolem. No i glikol też na pewno powoduje opory hydrauliczne, które ta pompa obiegowa, która jest tutaj w naszej pompie ciepła, musi jakby mocniej pchać ten czynnik. Tutaj właśnie tak to śmiesznie obrazuje ten ludzik, który tutaj Wam symuluje, że musi jakby więcej pracy włożyć w to, żeby ten glikol przepchnąć o odpowiedniej prędkości i oczywiście, żeby zachować przepływ dla samego urządzenia. No i generalnie kolejnym czynnikiem jest tutaj, że możliwość zastosowania tak zwanego UPS, czyli takiej baterii, że w przypadku, gdy dojdzie do zaniku prądu, no to ta woda nie będzie nam stała, w konsekwencji nam nie zamarznie ten układ hydrauliczny, tak, czyli ta woda, ponieważ UPS będzie podtrzymywał przez pewną ilość czasu, zaleca się 48 godzin, działanie pompki obiegowej, która będzie przetaczać sobie cały czas wodę, w konsekwencji nam nie zamarznie. No dzisiaj wiemy, że mało jest takich dni, że dosyć długo nie mamy tego prądu, tak, bo tutaj układ by sobie wtedy nie poradził, gdyby zamarzło, bo mogłoby dojść do tego zamarznięcia. I to jest mniej więcej tak pokrótce jednostka typu monoblokowa. Z kolei jednostka typu split, jak sama nazwa mówi, podział, musimy jednostkę zewnętrzną połączyć z hydraulicznie jednostką wewnętrzną i musimy to wykonać chłodniczo. Czyli tutaj musimy zrobić kielichy, musimy zrobić próbę szczelności i musimy zrobić próbę próżniową, tak, żeby się tam wilgoć jakaś nie dostała, trzeba tą całą wilgoć wyciągnąć z naszego układu. No i generalnie tutaj na pewno dochodzą nam pewnego rodzaju koszty związane z zrobieniem tej próżni, bo to też jest dodatkowy czas, trzeba kilka razy gdzieś tam jeździć. Mieć też również swoje kosztuje, ale chyba najbardziej takie niebezpieczne jest to, że może to być wykonane źle. Jeśli wykonamy źle ten układ freonowy, tą ścieżkę od jednostki tutaj zewnętrznej do jednostki wewnętrznej, no to może nam się ten układ rozszczelnić, w konsekwencji urządzenie nie będzie pracowało poprawnie, no i będzie jakby pobierało więcej tej energii, tak? Z tego względu, że będzie brakowało czynnika chłodniczego, będzie próbowało temperaturę dobić i tego typu rzeczy. Dlatego ja generalnie, to jest moje osobiste zdanie, uważam, że jednostka typu split jest troszeczkę bezpieczniejsza z tego tytułu, że nie musimy na przykład stosować tutaj już zaworów przeciwzamrożeniowych, ponieważ czynnik chłodniczy pracuje nam do bardzo niskich temperatur, tak? I tutaj on nam nie zamarznie. No i kolejną kwestią jest na pewno to, że jeśli mamy takiego splita, no to tutaj się też wiąże z dodatkowymi kontrolami corocznymi co do szczelności. Przechodząc już na sam koniec, takie krótkie wady i zalety, o których już wspominałem.
Na pewno monoblok będzie szybsza instalacja, tak? Jeśli komuś zależy, żeby to zrobić szybko, no to to jest na pewno plusik. Kolejną pracą, czyli jest cichszy, wyższe parametry, to co już wspominałem, czyli ten propan. Możemy w przypadku monobloka zastosować propan, czyli jeśli mielibyśmy jakieś tam grzejniki i chcielibyśmy wyższą temperaturę tam zasilić, no to jak najbardziej propan nam tutaj w tym pomoże, aczkolwiek trzeba się bardzo mocno zastanowić nad tym, że to jakby nasz budynek musi być bardzo mocno ocieplony, żeby nie puszczać zbyt wysokiego parametru, bo to by się przekładało później na jakieś dodatkowe koszta właśnie pracy tego urządzenia. No i takim kolejnym plusem na pewno jest, że brak tych opłat, tych kontroli szczelności. Na pewno wadą w przypadku monobloka jest to, że on jest droższy. Droższy jest niż split i to też trzeba mieć na uwadze. Tutaj dlaczego on jest droższy, powiem już na pewno w innym materiale, ale dodatkowo jest konieczność zabezpieczenia. No i przede wszystkim, jeśli monoblok nie będzie potrafił dobić do pewnej temperatury, no to będzie się musiał wspomóc jakimś zewnętrznym źródłem ciepła, tak? No i w tym przypadku w splicie na przykład mamy grzałkę. Tutaj tej grzałki nie mamy, więc stąd też poniekąd dochodzą te koszty, gdzie musimy zainstalować dodatkowe komponenty na instalacji. Czyli brak tej dodatkowej grzałki, większe straty ciepła, z tego względu, że z naszej jednostki zewnętrznej już wychodzi przygotowany czynnik grzewczy, który zasila nam instalację, czy to wężownicę ciepłej wody użytkowej w zasobniku, tak? Na pewno ryzyko zamarznięcia układu. Jeśli nam zamarznie układ, no to można powiedzieć, że już troszeczkę jest bardzo źle. Jest bardzo źle z tego względu, że jeśli nam woda rozsadzi wymiennik, no to trzeba cały wymiennik zmieniać, tak? Układ chłodniczy może nam gdzieś się rozszczelnić. No tutaj producent sugeruje już wymianę wtedy urządzenia, a to już się wiąże z bardzo dużymi kosztami. Generalnie jest bardziej chłonny energetycznie, z tego względu, że jak wychodzi przygotowany czynnik i mamy być może rury źle zaizolowane, no to tutaj takim minusem jest to, że tracimy te ciepło, które wyprodukowała właśnie nam jednostka zewnętrzna, ta pompa ciepła nasza. Większe gabaryty, jako że mamy ten cały układ wbudowany w tej jednostce zewnętrznej, no to większe gabaryty, gdzieś tam stoi przy domu nam duża jednostka, jeśli to są już naprawdę kilowaty 16, 23, no to już kawałek tego produktu nam tutaj stoi, tak? No dla innych to może szpeci nawet i budynek, który jest nowy, dla innych jest to jakiś plusik na pewno. No i generalnie dołożenie tej grzałki, tak jak wspominałem wcześniej, jest kosztem dodatkowym. Z kolei split jest już tańszym w początkowym zakupie. Mniejsze straty z tego tytułu, że ciepła woda, ten czynnik grzewczy wychodzi nam z modułu hydraulicznego, który mamy już w domu, tak? Czyli już mamy w domu, który jest zaizolowany, mamy 20 stopni, nie mamy tak jak temperatura zewnętrzna, minus 20 czy minus 15, już jest czynnik przygotowany. Na pewno będzie wydajniejszy przez to, ponieważ będą mniejsze straty ciepła, brak dodatkowych kosztów typowo przeciwzamrożeniowych, nie musimy dokładać tego UPS-a, nie musimy dokładać, nie musimy zalewać glikolem, czy nie musimy dokładać zaworów przeciwzamrożeniowych. No i już mamy generalnie w modułach hydraulicznych zamontowane grzałki wspomagające, czyli już mamy, można powiedzieć, takie całe opakowanie. Jedynie musimy spiąć sobie to freonowo i dobrze wykonać próżnię, na pewno próbę szczelności, no i te kontrole, tak? To też trzeba mieć bardzo mocno na uwadze. Na pewno wadą do takiego splita będzie ryzyko rozszczelnienia się, jeśli jakaś firma instalacyjna źle wykona te połączenie miedziane, chłodnicze. Dodatkowe koszty przy kontrolach szczelności. Raz do roku trzeba sprawdzić, czy gdzieś czynnik nie ucieka, czy być może wszystko jest ok zainstalowane, bo bardzo często tego typu sytuacje wychodzą po już próbie szczelności, próbie azotowej tak naprawdę, czyli to jest próba szczelności, czy też próżni, tak? Mikro gdzieś tam małe pęknięcia mogą się również pojawić z tego tytułu, że układ termodynamiczny cały czas pracuje, podnosi ciśnienie w tym układzie nawet do 40 bar, tak więc to jest ogromne ciśnienie. Minusem na pewno będzie to, że takiego splita nie za bardzo wykorzystamy przy grzejnikach, ale mam tutaj na myśli to, że jeśli byśmy chcieli puścić jakieś 70 stopni, tak, bo tutaj czynnik typowo R32 nie zrobi nam takiego parametru. Czasami może zrobić 65, jakieś lepsze, można powiedzieć, urządzenia, bo też tak się zdarza, spotkałem się z takimi urządzeniami, ale jakbyśmy chcieli puścić 70 albo 75, jakiś propan, no to tutaj nie możemy, ponieważ ustawa mówi, że nie możemy wpuścić do domu propanu, bo on jest łatwopalny. To może się znajdować tylko i wyłącznie w monoblokach. No i z tego tytułu, że jest to podzielony układ, no to tą jednostkę mamy opakowaną mniejszą, czyli nie stoi nam jakiś taki gabaryt duży, tylko stoi nam na przykład coś mniejszego, tak? Jako że stoi nam coś mniejszego, no to będzie większy hałas trochę, ponieważ sprężarka będzie musiała tłoczyć ten czynnik już trochę lekko podgrzany. Mam na myśli tutaj chłodniczy czynnik chłodniczy, który się wymienia po prostu z wodą.
do modułu hydraulicznego i tutaj, żeby to przetoczyć pewną ścieżkę, no to sprężarka musi podnieść swoje obroty, żeby ten czynnik dostarczyć, tak, żeby on był zachowany. No i mniej więcej tak to wygląda. Różnica pomiędzy monoblokiem a splitem. Dlatego chcąc sobie zainstalować, należy się bardzo mocno zastanowić, czy idziemy w monobloka, czy jakieś tam grzejniki, czy coś podobnego, czy chcemy splita. Na dzisiaj to mniej więcej tyle. Mam nadzieję, że coś przekazałem Państwu. Myślę, że kolejne filmiki będą podobnie tematycznie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dlatego na dzisiaj dziękuję. Dajcie znać, czy to Wam się podoba w komentarzach. Śmiało piszcie jakieś swoje opinie, obiekcje. Może chcielibyście się czymś podzielić ze mną, co być może ja też bym się nauczył też i od was. Dlatego na dzisiaj to tyle. Dziękuję ślicznie, trzymajcie się. Hej, do usłyszenia.